Trzecia doba testu. Pompa ciepła 6 kW, bufor 900 litrów, ogrzewanie na grzejniki. I tak, z bufora wyszło 56,5 kWh ciepła. Wężownica wyciągnęła z bufora, wężownica CW wyciągnęła z bufora 2,2 kWh ciepła. Pompa ciepła wstawiła do bufora 47,2 kWh ciepła, czyli przez to, że był słoneczny dzień, po prostu więcej wyszło z bufora, jak weszło z pompy ciepła. Zużycie 13 kWh, to daje nam średnie COP 3,63, przy średniej temperaturze dobowej 3,9, wilgotność 64%. Niestety taki słaby COP wynika z tego, że pompa ciepła pracowała tylko w gorszych warunkach.